Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Karolino. Pyta Pani o, no takie, że tak powiem, karmiczne rzeczy. <clears throat> Okej. Już. Jakie... <clears throat> No tak z rozkładu co do tych Pani, nie wiem, karmicznej ścieżki, to tu pokazuje mi się, proszę Pani, że w tych poprzednich wcieleniach Pani, nie wiem, czy jako kobieta, czy jako mężczyzna, ale Pani kogoś oszukała, krótko mówiąc. Działała, no tak, <clears throat> miała Pani relację, która była utajona. No być może była to relacja trójkątowa. Nie za bardzo, obojętnie czy jako kobieta, czy jako mężczyzna, nie za bardzo była Pani wierna tej osobie, z którą Pani była w tych ówczesnych czasach. I mamy kartę tutaj diabła na końcu. No, także pyta Pani o to, co się wydarzyło w tych poprzednich wcieleniach u Pani. No to uważam, że to jest jakaś, może być jakaś spłata długu karmicznego na zasadzie tego, że Pani jako kobieta czy mężczyzna kiedyś tam, a może w kilku wcieleniach, nie wiem, manipulowała, prawda? Tak jakby była Pani opętana żądzą władzy, żądzą ogólnie, rządziły Panią żądze. O, może tak. <clears throat> Okej, więc tutaj to z pozycji takiej, że tak powiem, przeszłych wcieleń, z pozycji karmy. A teraz dwójka buław.
No przede wszystkim, proszę Pani, karty tutaj, czy jakby sytuacja tak tu i teraz, nie? Pani pyta, co Pani robi źle. Ja nie sądzę, że Pani cokolwiek robi źle. Tylko w tym wszystkim, co Pani robi, musi być zachowana <clears throat> równowaga. I do takowej równowagi Pani powinna dążyć. Czyli nie tylko, nie wiem, przesadne skupienie na dziecku albo przesadne skupienie na partnerze mężczyźnie, prawda? Żadna z tych dróg nie jest tutaj dobra. Ale na czym się jeszcze, <laughs> wie Pani, nie wiem, czy to ma tutaj jakiś sens, bo Pani o co innego pyta, a karty troszkę podpowiadają, że tu za momencik, proszę Pani, bardzo ważna będzie Pani równowaga finansowa, stabilizacja, będzie, jak dojdzie do jakiejś wymiany, coś za coś, nie wiem, Pani będzie kupować, sprzedawać, albo no, po prostu wymieniać, zamieniać, płacić, jest jakaś, i to dotyczy finansów i zabezpieczenia swojej stabilizacji, ale to jest tak <clears throat> pokątnie, być może na tym się Pani ma skupić. Teraz tak, ogólnie sytuacja, dwójka buław. Wie Pani tu gdzie, bo to jest problem, tak? Gdzie jest problem? Dwójka buław. Ciągłe zastanawianie się, czyli nawet w tym momencie, jak Pani mnie o to pyta, to karty wskazują, problemem jest zastanawianie się, rozkminianie. No właśnie to jest problemem. Tak jakby Pani myślowo, a dlaczego tak się dzieje, a dlaczego to mnie spotyka? I cały czas Pani zamiast jakby ciapnąć to nożyczkami i przestać się zastanawiać, a dlaczego mnie to spotyka, zacząć żyć, proszę, dla Pani tutaj jest rada. To jest rada. Tu jest problem, tu jest rozwiązanie, rada i to jest piątka kielichów. Piątka kielichów mówi tak, a weź człowieku, odżałuj już to, co było, nie zastanawiaj się, daj temu odejść, skup się na tym, co masz w ręku, co możesz zrobić z rzeczami, z życiem, które jest tu i teraz. I przestać ciągle odwoływać się do tego, co było, a jeszcze gorzej, jeszcze gorzej. Tu jakby proszę Panią, żeby Pani tego nie robiła. Pani przypisuje sobie winę za coś tam. Nie, proszę Pani, to nie jest Pani wina. To Pani powinna korzystać z życia i być no nie powiem, że samolubna, ale tu chodzi o o takie bycie w sensie zdrowym, osobą samolubną, ale w sensie zdrowym, normalnym, że pani też się czegoś od życia, coś się od życia pani należy, że pani też powinna czuć się dobrze, stabilnie, godnie, że pani powinna mieszkać w godnych warunkach, że pani powinna cieszyć się ze swojego życia, a nie ciągle rozkminiać, decydować, a może tamten to sobie poszedł, bo ja coś zrobiłam źle, może ja złą decyzję podjęłam. Nie podjęła pani złej decyzji, po prostu człowiek nie był dla pani, tak? I nawet ta chwilowa <clears throat> samotność, w sensie brak stałego partnerstwa, kogoś, kto przychodzi codziennie, nie wiem, do domu, czy robi zakupy, owszem, jest to bardzo pomocne. Natomiast myślę, że dalej sedno problemu też tkwi w tym, że pani za bardzo okazuje miłość. Od razu. Królowa kielichów, tak? Pani chciałaby to od razu dać, od razu pokazać, podzielić się swoją dobrocią, uczuciami. Tak od razu pani pokazuje całą swoją duszę, pokazuje pani, jaka pani jest, tak? Być może to się dzieje również za szybko, bo szóstka buław za szybko okazuje uczucia, tak? To mówiąc wprost, za szybko okazuje uczucia królowa kielichów. Oczywiście, jeśli rozpatrywać to w kategorii jakiegoś błędu, prawda, to jak się tym potencjalnym partnerom za szybko okazuje swoje uczucia, to oni wtedy uciekają. I to jest kolejna prawda życiowa. A im pani bardziej faceta pogoni i będzie pani, no nie wiem, no normalnie taką, zadzwonisz to zadzwonisz, nie to nie, twoja rzecz, to tym większe zainteresowanie pani, że tak powiem, wzbudzi. Kolejny tutaj, jeśli pani by oczywiście chciała, problem. No, mamy tutaj dwa pazie. Faktycznie tu się z panią zgodzę, że czymś, co może w jakiś sposób stopować panów w rozwoju relacji, jest dziecko. Tak? Mamy tutaj dwie karty pazi. Paź buław i paź denarów.
Tylko trzeba sobie od razu zadać pytanie, czy skoro tak się dzieje, to to są osoby godne pani zainteresowania, czy to są osoby odpowiedzialne i na czym im tak naprawdę zależy. Czy na normalnym życiu z panią, które będzie i dobre, i trochę złe, i będą chwile piękne, i będą problemy dnia codziennego. A któż ich nie ma? Każdy. I od razu salwowanie się w tym momencie ucieczką, bo dziecko, to od razu pani powinno się zapalać czerwone światło. Ty, człowieku, nie jesteś godny mnie. Tak? Czyli nie rozkminiać, co pani, jak pani jeszcze może komuś tam służyć i oferować to, co pani ma, swoją dobroć i miłość, bo pani ma komu oferować dobroć i miłość. Dziecko, prawda? Bo to jest krew z pani krwi i to jest pani rodzina. Natomiast każdy ten obcy, że tak się wyrażę, truteń, no to póki co jest obcy. Czy on będzie z panią, ale to jest obcy człowiek. A rodzina, krew z krwi to są rodzice, rodzeństwo i pani dziecko. To jest rodzina. I tu należałoby się w tym gronie właśnie bardzo mocno wspierać. A ciągle rozkminianie, co ja źle zrobiłam, a dlaczego tak zdecydowałam, a dlaczego mi się tak trafia. I właśnie może to jest błąd. Jeśli pani to ciągle rozkminia. Dostaje pani maila, SMS-a, czyta zdanie po zdaniu i rozkminia sens każdego słowa, a co on miał na myśli, a dlaczego tak napisał, a jak ja mam teraz odpisać, a może źle odpiszę. Dobrze pani odpisze. Pani odpisuje tak, jak pani czuje. Pani czuje szczerze, normalnie, z sercem na dłoni, prawda? I proszę się nie zastanawiać, a cóż on to miał na myśli i czy ja odpisałam coś źle, że się on zmył. Zmył się, bo niegodny pani był, krótko mówiąc, i nieodpowiedzialny. I tylko te relacje traktowałby na zasadzie kochanek, kochanka. Z drugiej strony, pani jest osobą młodą i tak naprawdę pani samotna nie powinna być. Więc może cały temat ugryźć inaczej.
Bez jakiegoś zakochiwania się i dawania całej siebie, a jednocześnie po to, żeby nie być samą, pani się musi spotykać, no musi, no dobrze byłoby, gdyby pani się z kimś spotykała dla swojego zdrowia fizycznego i psychicznego, jako kobiety, dla spełnienia. Pani ma swoje potrzeby określone, jak każdy. Potrzeby ciała. Oczywiście duszy też, ale no, tak to świat skonstruowany jest, że najpierw te cielesne potrzeby trzeba zaspokoić, prawda? A dopiero potem w miarę rozwoju te duchowe również. Bywają rzadkie przypadki od razu takiego porozumienia ciał i dusz, ale to są przypadki rzadkie. Więc w tej całej sytuacji to nie pani powinna sobie zadawać pytanie, co ja robię źle, tylko odpuścić to, co było, odżałować, zająć się sprawami bieżącymi. Piątka kielichów w innych kartach to 3 kielichy przewrócone, 2 pełne, a pani zwraca uwagę tylko na te przewrócone, a w dwóch pełnych co jest? A w dwóch pełnych jest pani dalsze życie, jest pani rozwój, jest pani przyszłość. Jaka ta przyszłość jest, no to pani musi sobie jakby sama usiąść i pomyśleć, co ja mogę zrobić na przyszłość dla dobra siebie, dla dobra mojego dziecka, a nie ciągle rozkminiać, czy jakiemuś tam fagasowi pani odpowiedziała tak i tak, iż dlaczego on się był obraził, bo głupi był. No i tyle. Więc pani Karolino, uszy do góry, zero obwiniania siebie o jakiekolwiek tam sprawy. Jak będzie odpowiedni moment, że w pani życiu pojawi się ktoś godny pani, to wtedy tak się stanie. Natomiast na siłę szukanie kogoś i jeszcze na dokładkę obwinianie siebie za nieudane relacje, to sobie pani szyje scenariusz na przyszłość. Będzie się to ciągle powtarzać i powtarzać. A jednoznacznie, a zająć się tymi sprawami finansowymi, które pani teraz ma, co pokazało przełożenie. Królowa denarów, tak, i szóstka denarów. Musi tu pani finansowo jakoś zadziałać na swoją własną korzyść. Proszę na tym się skupić i o tym pamiętać, bo to będzie jakby, skoro jest taka sugestia kart, to ta sprawa, czy te sprawy finansowe będą dla pani ważne teraz, dużo ważniejsze, aniżeli sprawy no, te fizyczno-sercowe. Dziękuję bardzo, trzymam za panią bardzo mocno kciuki, bo jest pani fajną kobietą. No i tyle. Dziękuję.